Siema widzowie. Z tej strony ja, Maciek Gaming. Dziś będziemy...
I jest ze mną będzie dzisiaj. Mów.
A ze mną będzie dziś Iwo. Iwo. Nie znacie. Ale jeszcze coś wam tu będę pokazywał.
Brawl Stars.
Kurde!
Odpowiedziałem, nie. Słaba internet.
Powiem wam, coś się zepsuło. Jest coś słabiej.
Łacienie za serwerem, poczekaj. Już jest to. Oferta specjalna.
Ale ja nie mam tyle. Ja sobie wydaję.
Ty masz tyle skutek. Ty co? Masz coś za darmo.
A chyba mega skrzynki.
A ty...
Albo nie wiem.
A Megabox.
A no to właśnie to mega...
Ej, czekaj, ja jestem dobry w Megaboxa. No co to?
Nie, ale ja bardzo jestem...
Ja najlepszy chyba. Ja jestem najlepszy w Megabox.
Weź! Nie!
Tak. Ej, ciekawe, czy
Weź!
masz coś za darmo.
I przez ciebie już nie mam.
Wiesz, że masz, no to masz sklep.
No. Nie wiem, czy mam.
No masz!
To?
No to jest za darmo.
A no w sumie.
Karianta to...
60, 60, 60.
Co to? Takie jakby przerwy tam.
Oje, oje, oje. Bo to się zacina u mnie. U mnie się zacina. Nie wiem dlaczego, bo pewnie słaby internet. U babci zawsze słaby. To?
A weź tak. To możesz odebrać. Tak, możesz chyba.
Ale patrz! Nie mogę.
A no.
Porównajmy to. Patrz, ile mam zadymiarzy.
Model.
Może nie jakoś mogę dużo, ale...
Masz fanga? A nie, nie masz.
Kto?
Fanga. A nie, nie masz. Ale dobra, daj.
Nie, ja.
Masz kiełka?
No. Mam.
No
I mam Mortisa.
ja też go mam. Ej, ale wiesz co?
Idę na moje konto.
Mogę pograć pierwszy? Albo ty pierwszy, ty pierwszy.
Nie. Okej. Jakiego by tu wybrać?
Kiełek dobry. No Frank.
A nie, bo jakiego...
A patrz, a pokazać ci coś? Jakie ja mam przebranie?
Nie.
Jakie? Ja przebranie mam te.
Skąd?
No ja trafiłem
Ale nie, bo to razem...
Nie, ja trafiłem z legendarią.
Serio?
No, z legendarią trafiłem. A ja mam mega.
A mogę wypróbować? Wypróbuję go.
Arenę treningową, bo nie chcę mecza. Mecza to nie. Mecza.
Ja zawsze gram mecze.
Serio?
Mhm.
No pan. Znaczy.
Weź se to!
Które?
Będziesz taki mocny. Będziesz wtedy taki mocny.
Co? Jaki mocny.
Będziesz mega mocny.
Ale to bije jakoś słabo. Nie no dobrze bije. Patrz, człowieku. Ej, no nie my, kurde.
Dobra, internet.
Patrzcie, to cały czas do tyłu idę zamiast do przodu. Net.
<laughs>
I że będę.
Teraz masz ulta. Teraz masz ulta.
Patrz. I teraz.
Chodź.
Ale co?
A jak już będziesz miał ult... O to teraz!
Czekaj.
Będziesz taki dobry.
Ale coś mi się zacięło.
A wiesz, że będziesz wtedy taki dobry.
Który?
Jak to wciśniesz? No internet.
No.
Internet.
Okej.
Internet.
Dobra!
Wtedy pojawi się taki... Dobra, wychodź stąd.
Nie.
Tak, normalny Frank.
Nie, ja idę do domu. Ja nie mam czasu na takie giery.
Dobra, ja też.
Okej, kliknąłem i co? Jaki dobry. Jaki dobry człowieku. To.
No nie widziałeś, jak to...
No nie. Do domu.
Do domu. Tata, a masz tablet? Mogę tablet?
Tu.
Nie. Nie!
Idziemy na górę?
And it must be... Widziałeś, jaki dobry to było?
No.
Mega dobra.
Bardzo.
No, widzisz, potrzebne ci to jest.
No, mi to bardzo potrzebne, powiem.
No bardzo. Ja chciałbym to mieć.
A wiesz co?
Ja jestem dobry.
Jak będę miał star drop, bo teraz są plus 2 star.
Ale wiesz, że Kiełek jest mega dobry.
Teraz mamy internet.
Chodź się położymy na balkonie.
Chodź tu.
Chodź się położymy.
Nie tu. Ej, bo tu jest internet, a tu nie ma.
Dobra.
Bez kitu.
Co?
A nie, tu jest. Fresh. Poch, dobra, wychodzę. Teraz już... To?
No tak się robi. Kim chcę zagrać?
Czekaj, ja bym... 5 na 5, ale nie. Ja...
A wiesz co?
Kurde!
Chcesz mieć rankingowy.
No mam.
Masz na rankingi?
Srebrny.
A, okej.
Drugi srebrny.
A wiesz co?
A ty nie masz rankingowego?
A wejdziesz... Ja nie, bo ja patrz. No nie chcę ci mówić, po prostu nie, ale wyjdziesz na chwilę? Wyjdziesz na chwilę?
Co?
A wyjdziesz na chwilę?
No wyjdę. Poczekaj.
I weź sobie FF. Dasz na chwilę? No, no.
Co ty mi robiłeś? A ona w ogóle dobra chociaż jest.
Bardzo. Nie to! A tak, tak. To.
Ale dobre.
Ulepsz sobie ją. Będzie taka dobra.
Jessie, Jessie, Jessie.
Wiesz, że możesz jeszcze? Wiesz, że możesz jeszcze?
Nie, nie mogę. Patrz.
No zagraj, mogę zagrać rankingowe.
Ale dobra będzie. Ja, co?
Mogę zagrać rankingi, bo ja, ale ja nigdy nie grałem.
Nie, bo będzie słabo. Nie no, będzie... Dobra, będziesz. Ale rankingi są... Powiem ci tak, rankingi są takie trochę dziwne.
Nie masz ich!
Nie. Ale nie mam ich, ale tyle muszę, bo muszę mieć na 9. pomocy. Bo muszę mieć na 9. No chodź tak jak ja, żebyś widział. Tak, chodź tu. Tak jak ja.
Snajperka, snajperka.
W ogóle ono dobre jest.
Mode. Bardzo.
Ale no chyba tak. Ale się nie debi. Zabiłem jedną. Zabiłem. Ty, bez kitu.
No bez kitu. Jak będziesz sama, jak będziesz sam, to wtedy...
Bez kitu. Bez kitu.
O, sobie.
Kurde.
No weź ulta!
Ulta biorę!
Ulta! I patrz, będzie kogoś zabijał. Mortisa na przykład.
Dawaj, dawaj, dawaj. Bij mój Mortisa, bij mój Mortisa, proszę. Zabij, zabij. Proszę, nie. Nie wiem.
Tak, teraz!
Ma szansę! Dobrze!
Teraz ja mogę zagrać, no please.
No możesz. Zwycięstwo! Mamy to, mamy to. A jak...
No nie, no nie dasz mi.
A jak... Dam, ale jak przegrasz, no to już nie będziesz grał rankingowo.
Dobra, mogę? Co ty? Nie, ja jestem dobry.
A to, no weź.
Nie! Patrz, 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 patrz.
Tak? Tak, dobra, dobra.
Jestem magiczny, patrz, patrz.
Tak, dobra, dobra, patrzę. Co?
No i się może trafić legendarny.
Tak.
Za to. Po prostu klikasz czterema.
Dobra. A, okej. Okej, mogę zagrać?
Dobra. No.
Ja sobie wylosuję postać. Jasny kład. A nie, dobra, muszę już.
Co ty rosujesz postać?
No ja chcę jakoś
Czekaj, zaraz się chyba zrobi. Bo to... A ja będę miał pana.
to wcisnąć.
Nie, proszę, nie bierz kiełka. On trochę... O nie, on nie jest taki dobry. On nie jest taki dobry, jak myślałem. Znaczy dla mnie... Jak widzowie nie słyszycie, tam nie słyszycie. Chodź, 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 chodź.
Nagroda!
Co ty masz? Ty musisz... Dwa razy kliknij, żeby już nikt nie mógł tego wybrać. Już ty nie możesz za mną.
Dobra, już nie, dobra, już nie.
Leono! Ty, Leona ktoś ma. Z tym. To jest kruk?
Arbuzem. To jest bas.
Bas. Raz. Hat is. Raz. Czy tam jak to?
Będę grał chyba gryfem, tak?
Chyba to nazwa.
No
Ej, a ile jest minut? Czekaj.
dobra. A modę.
Ja nie. A, to jest ta nagroda.
No nie! Powrót za.
Ale zaraz kończymy i robimy drugą serię, prawda?
Tak. Patrz, wygraliśmy.
I już kończymy. To pa, pa widzowie. Jaki ty dobry jesteś, człowieku, nie. Daję ci. Ile? Ło! Dobra, dobra. O nie!
Zagrajmy!
15%.
Zagrajmy.